Zaglądam w lustro ze spokojem, bo wiem, że to jest światła gra. Gdy mi gorączka nagle skacze, w kieszeni mam dla pięści chłód. Gdy na swej drodze śmierć zobaczę, wykrzyknę, ta ma lekki chód. A póki co spacerologia to moja jest ideologia. Mam ręce w kieszeniach, a kieszenie jak ocean. Powoli chodzę i rozglądam się. Kieszenie jak ocean, a ręce mam w kieszeniach, dlatego wiem, gdzie żyję, dobrze wiem. Mam ręce w kieszeniach, kieszenie jak ocean. Powoli chodzę i rozglądam się. Kieszenie jak ocean, a ręce mam w kieszeniach. Dlatego wiem, gdzie żyję, dobrze wiem. Ocean, o, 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 ocean, o, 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 o.